Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Oskar Mały Gospodarz. Chciałbym Was przeprosić za, no, ponad tydzień nie nagrywałem, ale nie miałem czasu. A wiecie, że te lekcje online teraz. A tu jest światło, które sobie zamontowałem. Ale to nieistotne dzisiaj. Co tam u królików? Samczyki, jak widać, szaleją. U nich wszystko dobrze. U tego też. U tego też wszystko dobrze. W ogóle jaki duży już jest. Dobra. A i dzięki za 63 suby. Bardzo dziękuję. To są te trzy samiczki. U nich wszystko dobrze. Dobra. I u tych dwóch tak samo. Wszystko dobrze. A więc dobra. Naprawdę, jeszcze raz Was przepraszam, że nie nagrywałem ponad tydzień. U nich wszystko dobrze. Teraz będę chyba je oprzątał już. I będę się żegnał. No, przepraszam naprawdę trzeci raz za to, że była taka przerwa i dzięki za 63 suby. Dobra. No to ja już się z wami będę żegnał. To widzimy się w następnym odcinku. To cześć.